Ile tak dużo? Dwie osoby i cztery łapki gotowe. Cześć! Idziemy na ulicę. Hejka. Moja mamusia ma dzisiaj urodzinki. Herbatę. Dzień dobry. Hejka. Muszę założyć bluzę, bo jest strasznie zimno. Odpiszesz Dolka albo co? No, <laughs> odpowiem. Hejka, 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 cześć. A i Dolka. Hejka. Nie zbanowali mi chyba live. Albo że odblokowali. Pozdrawiam. Gdzie brat? Bo ogólnie idę, jakby tata i, i brat poszli grać na Orlik. To jest taki jakby, to jest taki, powiedzmy, no, boisko, na którym można grać, o ile nie ma tam ludzi, bo no, no ale pozdrawiam Hanię. Kiedy odcinek? Właśnie nie wiem. Miałam dzisiaj nagry- miałam dzisiaj mieć nagrywki, ale coś nie pykło. Moja mama ma dzisiaj urodzinki. <laughs> Zaraz jakby kończę tego live, bo on będzie strasznie krótki. Może zrobię jeszcze jednego później. Hejka, hejka, hejka wszystkim. Pozdrawiam Oliwię. Pozdrawiam. Pozdrawiam Zuzię. A w ogóle u was jest ciepło czy zimno? Bo u mnie strasznie zimno. Jezus. A ja tak idę. Idę, bo idę grać z Maxem w piłę. Czekaj, bo ja tędy nie wejdę. Dobra, wejdę jakoś. Dobra, zawracamy. Bo jakby chodzi o to, że tam wejście jest takie, że trudno się wchodzi. A muszę iść naokoło. Dłuższy live. Pozdrawiam Dominikę. Pozdrawiam wszystkich już. Przestańcie pisać. Pozdrawisz, pozdrawisz? <laughs> Tylko po prostu pozdrawiam wszystkich. No. Hejka, co tam? Właśnie idę. Już mówiłam na boisko do mojego brata i taty. sto lajków! Wow! dwieście sześćdziesiąt osób. Super. dziewięćdziesiąt dziewięć lajków. O, sto trzy lajki. Jakiś pan idzie? A, dobra.
Czekajcie, spra- będziecie mnie widzieć, czy nie, jeżeli tak wyjdę? Dobra. Nie ma, gdzie a masz Antiksona. Ona jest w swoim domu, Jezu. Jakby dużo osób pisze, że się pokłóciłam z Amelką. Nie, nie pokłóciłyśmy się, tylko po prostu taką, nie wiem jak to powiedzieć, przez majówkę się widziałyśmy, więc jakby, no nie wiem, jakby nie nagry- ostatnio nie nagrywałyśmy, ale będziemy nagrywać razem. Z Juliuszkiem też. <laughs> Jezu, te włosy mi się tak... O, proszę, żeby nikogo nie było. Ogólnie zaraz kończę. Bo już jest ten, czekajcie. Tam jest boisko. O, nawet grają! A mój brat w ogóle wczoraj byliśmy. Ja sobie kupiłam tą bluzkę. Ja sobie kupiłam tą bluzkę Mbappé. Mbappé, mój brat Mbappé, ja Neymara. No. Jeszcze mój brat sobie rękawice kupił, no to... Ej, nikogo nie ma na boisku. Tylko mój tata i mój brat. Ej, zaraz mój, mój brat powie, idzie, idzie, idzie żółta bramka. Bo ja w ogóle w żółtym rzadko chodzę. O, ptaszek. Ptaszek. A so, ich my gary, ein bisschen Murax. Przyłożysz się. Tak. So, ich my gary. Murax. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich. Powiesz baby, baby. <laughs> Cześć! Pa, pa, później zrobię kolejnego.